Ej!
Co jest?
Anulował mecz!
Czemu? Z powodu zakłóceń sieci mecz został anulowany. Ej, co się wydarzyło?
No, co?
Ej, to dlatego miał takiego laga, ten gościu.
C S G O Skins to strona, gdzie możesz otworzyć skrzynki, stoczyć epickie bitwy, skorzystać z Exchangera i brać udział w regularnych eventach organizowanych na stronie. Dodatkowo z moim kodem CARROT dostajesz dwa złote i dziesięć groszy na start oraz dziesięć procent bonusu do każdego doładowania. Pamiętaj również o codziennej skrzynce, którą możesz otworzyć za darmo. Widzimy się na stronie.
Weź, weź ją, weź tą wupę, weź ją.
<laughs> Oh, what? Thank you for the drop, man. I, I think you dropped me. You don't drop me? Oh, sorry, man.
Me fuck.
Okay, okay, I give it to you.
Weź tu, weź.
Take it, take it.
O ja, dojechał cię.
<laughs> Musi być papa. Ej, jak tu wskakujesz? Bo ja nie umiem tu wskoczyć.
No, robisz tak, dalej, powtarzaj za mną.
Ej, bo do mnie strzela jakiś zjeb.
Nie mogę, nie mogę.
A tri, tri poloski?
Nie, dobrze, dobrze.
Три полоски, три по три полоски, три полоски, три по три полоски, три полоски, три по три полоски.
Jak ty chyba tam głos podkładasz do tego.
Ty, to ty chyba normalnie śpiewasz to.
Харабас тусовки, Адидас кроссовки.
Tri paloski. Jesteś na rozmowie o pracę, no.
Eee.
To jest twoja prezentacja.
Dzień dobry, w tej rozmowie o pracę chciałbym zaprezentować swoją prezentację na temat profitu na stronie C S G O Skins, oczywiście z kodem CARROT oraz kodem bulion. O kurczę, tutaj widzimy szczęśliwą rodzinę i piękny dom, ponieważ...
Holy shit, no way. Ej, ty był w smoku. <laughs> Ja strzelałem do Miłosza. Strzelałem do Miłosza i zabiłem typa.
O, jeden jest z lewa, lewa, lewa.
Miałem Fireboxa.
Ok.
Nie.
What?
You see that face? <laughs> Freddy Fazbear?
Oh, hello, hit the Freddy Fazbear. Har, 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 har.
Kurwa, ej, co się stało z Kasprem? Widzicie, jaki zgarbiony stoi?
Nogę se trzymał do góry, jak, jak cwaniaczek.
To jest, to jest, kurwa, Kasper, wstań. To jest z tymi drzwiami.
Co się dzieje?
Aha, ty kurwa.
Team sportowy polskiego.
E, zamordował mnie. Tam jest. Londyn, Londyn.
Co się dzieje?
Wyjebane.
O kurwa. Co? O kurwa.
Ja pierdolę, PAGO, PAGO, PAGO.
I guess.
Tylko jedno głowie ma, koksu pięć gram.
Odlecieć sam. Zostawcie kurde suba!